Kiedy piszesz, wtedy czuję, że jesteś blisko. Fruwa nade mną anioł z wypchaną marzeniami walizką. Tak stają się dni, tak snują się sny, między tekstami maili zaklęte. Naciskam enter, naciskam enter. Kiedy piszesz słowa, algorytmy zaklęte, wiem, że poczuję pocałunek, kiedy nacisnę enter. Tak stają się dni, tak snują się sny, między tekstami maili zaklęte. Naciskam enter, naciskam enter. Jak przywrócić ci postać, jak przy tobie pozostać, kiedy znikasz w przestrzeni, kiedy się świat ten zmieni. Tak stają się dni, tak snują się sny, między tekstami maili zaklęte. Naciskam enter, naciskam enter. Powrócisz wspomnienie, przytulisz ramieniem, wiem, że do realnego świata wrócisz. Czekam, czekam aż wrócisz. Czekam, czekam aż wrócisz. Czekam, czekam aż wrócisz. Kiedy piszesz, wtedy czuję, że jesteś blisko. Fruwa nade mną anioł z wypchaną marzeniami walizką.
Ole!
I właśnie co, jeszcze jedną wersję zrobimy? Dla pewności?
Tak, możemy, tak. Okej. No. Teraz bym chciała, żebyście zrobili tak troszkę weselej, żebyście się już nie bali, bo już mamy nagrane w razie czego. Tylko żebyśmy